Bella Glan! Chodźmy, może jeszcze ich dopadniemy.
Dzięki za pomoc. Mieliśmy ciężką przeprawę.
Dobrze, że przyszłam tu z tobą. Nie poradziłbyś sobie beze mnie, prawda? No przyznaj.
W życiu.
No? Czeka na nas.
Uparty jesteś, Dłan.
Geralt, pomogę ci.
Odsuń się.
Przestań mi mówić, co mam robić.
Ciekawe, ile wytrzymasz.
Pożałuję.
Salah Wadgej! Salah Wadgej!
Geralt! Geralt, patrz, on otwiera przejście!
Spokojnie, skup się.
Zdychaj!
Diablo. Salah Wabger! Salah Wabger!
Dzięki za pomoc. Mieliśmy ciężką przeprawę.
Dobrze, że przyszłam tu z tobą. Nie poradziłbyś sobie beze mnie, prawda? No przyznaj.
W życiu.
Czeka na nas.
Uparty jesteś, Dłan.
Geralt, pomogę.
Odsuń się.
Przestań mi mówić, co mam robić.
Ciekawe, ile wytrzymasz.
Geralt, patrz, on otwiera przejście!
Spokojnie, skup się.
Geralt! Jeszcze jedna szczelina!
Blede ware!
Gwella Glam. Nic tu nie jest. Już zaczynałam się bać.
Niepotrzebnie. A teraz rozejrzyjmy się tu.
To mi wygląda na laboratorium elfa. Patrz, elf chyba zostawił dla Ciri jeszcze jedną wiadomość.
Laren.
No dobrze, zobaczmy tę wiadomość.
Zireael. To miejsce nie jest już bezpieczne. Nie zostawaj tu zbyt długo. Nie ufaj nikomu, a przede wszystkim strzeż się wiedźm z krzywuchowych moczarów. Spróbuj dotrzeć tam, gdzie widzieliśmy się ostatnio.
Tam, gdzie widzieliśmy się ostatnio, niewiele nam to daje. Psia krew.
Może to i lepiej, że nie zostawił dla Ciri jasnej wiadomości, skoro wpadł tu dziki gon. Na pewno uruchomili projekcję.
Przetrząsnęli wszystko, a gdyby mieli więcej czasu, pewnie nie zostałby tu kamień na kamieniu. Ale to nie zmienia faktu, że niczego się nie dowiedzieliśmy, ani o Elfie, ani o Ciri.
No cóż, wiemy, że dobrze ją znał, podróżowali razem.
Ciekawe, czemu się rozdzielili?
Może tak było bezpieczniej, skoro elfiego czarodzieja ściga dziki gon.
Wiedźmy z krzywuchowych bagien.
Z krzywuchowych moczarów.
Keira, jeśli coś przede mną ukrywasz.
Ale ja przecież nic...
Znasz te wiedźmy?
Nie, nigdy ich nie spotkałam, ale czytałam o nich. W jednej z chat w wiosce znalazłam stary manuskrypt. Była tam mowa o tym, że miejscowe czarownice chodziły czasem na krzywuchowe moczary. Były pośredniczkami między wieśniakami a paniami lasu. Wiedźmy nie tolerują intruzów, ale pomagają miejscowym. Ponoć to one powstrzymały zarazę w Velen.
Hmm. A ty co o tym myślisz?
Chętnie uznałabym to za bajanie starych bab, ale... Kiedy przybyłam do Velen, przez pierwsze kilkanaście dni miałam paskudne koszmary. Coś wzywało mnie na bagna. Pewnej nocy wprowadziłam się w jawny sen i stawiłam temu czoła. Kontakt urwał się natychmiast. Od tamtego czasu cisza.
Dlaczego nie powiedziałaś nic wcześniej? Przecież ci wspomniałem, że Ciri zadarła z jakąś czarownicą.
Nie wiedziałam, że chodzi właśnie o nie. Zresztą gdybym ci o nich opowiedziała, od razu byś tam popędził. A przecież musieliśmy najpierw sprawdzić, czy Ciri nie ma tutaj, prawda? Ale teraz oczywiście wszystko ci powiem.
Teraz, kiedy przeprowadziłem cię bezpiecznie przez jaskinię?
Nie mogę uwierzyć, że tak źle o mnie myślisz. Ty chyba naprawdę masz jakiś uraz do czarodziejek.
Mhm. I nie mam pojęcia, skąd mi się to wzięło. Jak do nich trafić?
Bagna są rozległe i niebezpieczne, ale podobno wiedźmy wskazują wieśniakom właściwe ścieżki. Księga każe odszukać kapliczkę na krzywuchowych moczarach, a później iść za śladem słodyczy.
Słodyczy?
<laughs> No tak, w Kaer Morhen nie czytają dzieciom bajek do snu. Wszyscy normalni ludzie wiedzą, że wiedźmy mieszkają w chatce z piernika, która stoi na kurzej nóżce.
Będę musiał przekonać się sam.
Weź tę księgę i przeczytaj ją. Ja naprawdę wierzę, że znajdziesz Ciri. No dobrze, to na początek rozejrzyjmy się za jakimś wyjściem.
Dobry pomysł.
Po co tu w ogóle przyszliśmy?
Dziwny medalion drga, a przecież nic tu nie ma. Co jest z tą ścianą?
To iluzja. Też ją wyczuwam. Spodziewałam się, że możemy się tu na nie natknąć i dlatego wzięłam to ze sobą.
To? Czyli co?
Oko Nehaleni służy do rozpraszania iluzji. Łatwo je skonstruować, więc możesz je zatrzymać. Na pewno ci się przyda. No <laughs> i za każdym razem będzie ci o mnie przypominało.
Mm, dzięki.
Proste, prawda?
Mhm. Przekonajmy się, gdzie prowadzi to przejście.
Czujesz od lewej jakby prąd świeżego powietrza? To pewnie wyjście.
No to chodźmy stąd wreszcie.
Poczekaj, jeszcze magiczny kaganek.
Magiczny co tym razem?
Kaganek! Elf mi go obiecał w zamian za pomoc, a skoro raczej tu nie wróci, mogę go sobie sama wziąć. O ile go znajdę. Pomożesz mi?
Tak, pomogę.
No to świetnie, chodźmy. Gwella Glan! Na pewno coś tam znajdziemy. To mi wygląda na kolejną zagadkę.
Tu jest jakaś inskrypcja.
Pokaż.
Możesz przetłumaczyć inskrypcję? Ja rozumiem jedną trzecią, a i to nie ma żadnego sensu.
Poczekaj. Nigdy nie byłam dobra z wysokiej odmiany starszej mowy. Hmm, trudno. Przetłumaczę to dosłownie, pomijając wykwintne asonanse.
Przetłumacz tak, żeby było zrozumiałe.
Czterech strażników niosło jasny płomień, wszyscy w równym rzędzie. Pierwszy nie szedł z brzegu, drugi, co szedł obok pierwszego, grał pieśń tęskną. Trzeci szedł tuż przy swym wiernym zwierzęciu. Czwarty nie szedł obok pierwszego, lecz ten również grał. I tak strzegli swej królowej, co zasnęła pod gwiazdami.
Hmm, rzeczywiście brzmi zagadkowo. No dobra, spróbujmy to rozwiązać. No to spróbujmy. Musimy po prostu ustalić kolejność.
Cztery postaci podobne do siebie?
No to spróbujmy. Musimy po prostu ustalić kolejność.
Cztery postaci podobne. Chyba zrobiliśmy coś nie tak. Gwella Glan.
Dajesz mi tu wspaniale.
Chyba zrobiliśmy coś nie tak. Gwella Glan. Spójrz, zgasła.
Nie rozśmieszaj. Chyba zrobiliśmy coś nie tak. We... Poczekaj, coś się tam zaczęło dziać.
To prawda. Jakby za ścianą się coś przesunęło.
Spójrz, zgasła. Całkiem ładnie się pali. Udało się! O!
Przypomina jakieś elfie sanktuarium.
Jak myślisz, czyj to grób? Nie ma żadnego napisu.
Mmm, znak mewy. Gdyby nie to, że wiem, gdzie jest pochowana, powiedziałbym, że to grobowiec Lary Dorren.
Może to tylko jej pomnik.
Nie sądzę, żeby elfy chciały ją upamiętnić w ten sposób. Dla niektórych jest może bohaterką tragicznej legendy, ale większość uważa ją za zdrajczynię własnej rasy, która poniosła słuszną karę za to, że związała się z Cregennanem z Lod.
Hmm, może ten elfi czarodziej był krewnym Lary. To by tłumaczyło, dlaczego pomaga Ciri.
Może. To tego szukałaś?
Aha.
I do czego to niby służy?
Hmm, mam nadzieję, że uda mi się go uruchomić. Chodźmy stąd już, dobra? Geralt! Im szybciej stąd wyjdziemy, tym lepiej.
Idziemy?
Mm.
Hmm, coś tu jest. Gdzie ten artefakt od...
Och, wreszcie. Ale chyba było warto, prawda? To znaczy, ostatecznie dowiedziałeś się czegoś o Ciri. Wybierzesz się na krzywuchowe moczary? A opowiesz mi potem wszystko?
Nie wiem, czy będzie okazja.
Geralt, mężczyźni dzielą się na tych, którzy potrafią wykorzystać okazję i na tych, którzy potrafią okazję stworzyć. Zawsze byłam pewna, że należysz do tej drugiej kategorii. Poza tym mam do ciebie prośbę. To jak? Odwiedzisz mnie jeszcze?
Na pewno cię odwiedzę.
W takim razie będę czekać.
Bywaj, Keira.